Hej, co tam dzieciaki? Nudzimy się. A, mam coś dla was.
Co?
Challenge z kolorowymi piłeczkami.
To może być interesujące.
Pokażę wam. Chodźmy. Wiecie, ile mamy kolorowych piłeczek?
100?
Nie. Nie.
10 tysięcy?
Nie.
Fantastycznie.
Wow!
Tutaj jest 30 tysięcy piłeczek w tych pudełkach.
30 tysięcy?
Nie mogę w to uwierzyć, ale najpierw mamy dla was challenge, subskrybenci.
Macie 5 sekund, żeby zejść na dół i zasubskrybować nasz kanał.
I polubić to wideo.
1, 2, 3, 4, 5. Czas minął!
Chodźmy!
Jestem taki podekscytowany, mogę wypełnić tymi piłeczkami całą garderobę.
Ja wypełnię moją łazienkę. 2.
Spróbuj 3. Okej. O! Gotowa?
Tak!
Okej, świetny pomysł, ale najpierw musimy zbudować ścianę, żeby zablokować te piłeczki. To coś. O, super.
Do dzieła! Niebieskie.
Wow.
Ale to ciężkie.
To wygląda jak flaga Ukrainy. Wiesz, żółty, niebieski.
Tak. Najlepszy dzień w życiu.
Maria, jak myślisz, jaki kolor będzie następny?
Czerwony.
Zgadza się.
Jesteście tu? Mamy zielone?
Tak, mamy. Niestety jestem tak zmęczony.
Zielone. Bo jestem szczęśliwa.
Mama nas zabije.
To pomysł taty.
No więc, Maria, czas na skok. 3, 2, 1, skok! Gdzie ona jest?
Tutaj. Cześć, Iwan. Zróbmy ci challenge. Schowam tę ośmiornicę, a ty musisz ją znaleźć.
Okej.
Zamknij oczy. Okej, Iwan.
Niech rozpocznie się gra.
Gdzie? Wow! Maria, sprawdź tam.
Boję się.
O nie, zaklinował się. Iwan, dalej!
O, znalazłam go.
Udało ci się! Czas, żeby zasubskrybować nasz kanał Vania Mania.
Tak, to prawda. Co?